Pantofelki zdarte od tańca. Żył raz król, który miał 12 córek, jedną piękniejszą od drugiej. Spały razem w jednej komnacie i każdego wieczoru, gdy leżały w łóżkach, król własnoręcznie zamykał drzwi na klucz i zasuwał rygiel. Jednak rankiem, kiedy otwierał drzwi, odkrywał, że pantofelki córek są zdarte od tańca. Nikt nie wiedział, jak to się działo, a księżniczki nie chciały niczego wyjaśnić. Król oznajmił, że ktokolwiek odkryje, gdzie jego córki tańczą w nocy, będzie mógł wybrać jedną z nich za żonę i w przyszłości sam zostanie królem. Ale jeśli nie odkryje prawdy w ciągu 3 nocy, straci życie. Wkrótce przybył książę z obcego kraju i podjął się tego zadania. Serdecznie go powitano i ulokowano w komnacie sąsiadującej z sypialnią księżniczek. Miał trzymać straż i patrzeć, dokąd idą tańczyć. Przygotowano dla niego łóżko i chcąc ułatwić mu zadanie, pozostawiono otwarte drzwi do sypialni córek króla. Ale niestety, z upływem nocy powieki księcia stawały się stopniowo coraz cięższe, aż wreszcie zasnął. Kiedy rankiem się obudził, pantofelki księżniczek były zdarte od tańca. To samo zdarzyło się drugiej nocy, a także trzeciej, więc księcia ścięto. Przybyło jeszcze wielu innych, by spróbować szczęścia i wykonać to niebezpieczne zadanie, lecz nikomu się nie udało. Zdarzyło się, że do miasta zmierzał ubogi żołnierz, który odniósł ranę i nie mógł dłużej służyć we wojsku. Po drodze spotkał starą żebraczkę. Zrobiło mu się jej żal i podzielił się z nią ostatnim kawałkiem chleba i resztką sera. Dokąd idziesz, kochany? Spytała. Szczerze mówiąc, sam nie wiem, odparł, a po chwili dodał. Tak naprawdę chciałbym odkryć, dokąd chodzą księżniczki, gdy zdzierają sobie pantofelki w tańcu. Potem mógłbym poślubić jedną z nich i zostać królem. To niezbyt trudne, odpowiedziała stara kobieta. Przed snem przyniosą ci kieliszek wina, ale pod żadnym pozorem go nie pij. Wyjęła z tobołka płaszcz, rozwinęła go i rzekła. Kiedy włożysz ten płaszcz, staniesz się niewidzialny. Będziesz mógł iść za księżniczkami i odkryć ich tajemnice. Żołnierz podziękował i wyruszył w dalszą drogę. Sprawa zaczyna wyglądać poważnie, pomyślał. W pałacu serdecznie go przyjęto, ulokowano w jednej z komnat i dano wspaniały strój. Kiedy miał iść spać, najstarsza księżniczka przyniosła mu puchar wina. Przygotował się na to i schował sobie pod brodą gąbkę. Wylał wino na gąbkę i nie wypił ani kropelki. Później położył się, zamknął oczy i zaczął cicho pochrapywać, by księżniczki myślały, że śpi.
Kiedy 12 księżniczek usłyszało jego chrapanie, roześmiały się wszystkie i rzekły: Jeszcze jeden głupiec straci życie. Wstały, otworzyły szafy, komody i garderoby, zaczęły przymierzać suknie, układać włosy i się upiększać. Przez cały czas drżały z podniecenia na myśl o zbliżającym się tańcu. Tylko najmłodsza miała złe przeczucia. Śmiejecie się i żartujecie, ale ja czuję, że zdarzy się coś niedobrego, powiedziała. Jesteś głupią gąską, odparła najstarsza księżniczka. Wszystkiego się boisz. Pomyśl o książętach, którzy próbowali nas szpiegować. Żadnemu się nie powiodło. Założę się, że nie musiałabym nawet dawać temu żołnierzowi napoju nasennego, bo i tak by zasnął. Kiedy były gotowe, najstarsza księżniczka znów popatrzyła na żołnierza, ale wyglądał, jakby mocno spał, więc uznały, że są bezpieczne. Później najstarsza księżniczka podeszła do swojego łóżka i zastukała w wezgłowie. Łóżko natychmiast się obniżyło i w podłodze pojawił się otwór. Księżniczki weszły do niego jedna po drugiej. Żołnierz ukradkiem je obserwował, a gdy zniknęły, włożył płaszcz i podążył za nimi. Aby ich nie zgubić, szedł tak blisko, że nadepnął na suknię najmłodszej, która to poczuła i zawołała. Co to takiego? Kto mnie ciągnie za suknię? Och, nie bądź niemądra, ofuknęła ją najstarsza. Na pewno zaczepiłaś o gwóźdź lub coś w tym rodzaju. Księżniczki zeszły po schodach prowadzących do pięknej alei ze szpalerem drzew, których liście lśniły niczym księżyc, bo były zrobione ze srebra. Lepiej wezmę coś na dowód, że to nie sen, pomyślał żołnierz i odłamał jedną z gałęzi. Rozległ się głośny trzask, a najmłodsza księżniczka znów się przestraszyła. Słyszałyście? Coś się dzieje. Ależ z ciebie tchórz, zawołała najstarsza. To po prostu salut armatni na naszą cześć. Po srebrnej alei nastąpiła druga, gdzie wszystkie drzewa były ze złota, a później trzecia, brylantowa. W każdej z nich żołnierz odłamał gałąź. Hałas sprawiał, iż najmłodsza księżniczka za każdym razem się niepokoiła, lecz najstarsza powtarzała, że to chód salutów armatnich. Podążały naprzód, aż dotarły do dużego jeziora, gdzie czekało 12 łodzi. W każdej z nich siedział przy wiosłach książę. Kiedy księżniczki pojawiły się na brzegu, książęta wstali i pomogli im wejść do łodzi. Żołnierz niepostrzeżenie wślizgnął się do łodzi najmłodszej księżniczki.
Nie wiem, dlaczego łódź jest dzisiaj taka ciężka, odezwał się książę. Bardzo ciężko mi się wiosłuje. Myślę, że to z powodu upału, odparła księżniczka. Ja prawie nie mogę oddychać. Po drugiej stronie jeziora stał piękny zamek, jasno oświetlony tysiącem lampionów. W powietrzu rozbrzmiewały radosne dźwięki trąb i kotłów. Książęta przybyli do brzegu i każdy pomógł swojej księżniczce wysiąść z łodzi. Zaczęli tańczyć. Żołnierz tańczył razem z nimi, a kiedy któraś z księżniczek unosiła do warg kieliszek wina, wypijał je przed nią. Starsze były tym zdziwione, młodsza się przestraszyła, a najstarsza uspokajała siostry. Księżniczki zostały w zamku do trzeciej nad ranem, aż całkiem zdarły pantofelki i musiały odejść. Książęta przewieźli je z powrotem przez jezioro. Tym razem żołnierz usiadł w łodzi najstarszej księżniczki. Wysiadł pierwszy i popędził naprzód, a kiedy one wróciły do swojej komnaty, już leżał w łóżku i chrapał. Jesteśmy bezpieczne, powiedziały. Zdjęły piękne suknie, postawiły zdarte pantofelki pod łóżkami i poszły spać. Nazajutrz rano żołnierz nic nikomu nie zdradził. Chciał znowu zobaczyć piękny zamek i szpalery drzew ze srebra, złota i brylantów. Drugiej i trzeciej nocy też poszedł za księżniczkami. Wszystko przebiegało tak samo i za każdym razem zdzierały sobie w tańcu pantofelki. Trzeciej nocy przyniósł ze sobą puchar jako jeszcze jeden dowód. Ostatniego ranka musiał udzielić odpowiedzi, więc wziął trzy gałęzie i puchar i udał się do króla. Księżniczki stały za drzwiami i słuchały. Cóż, minęły trzy noce, powiedział król. Gdzie tańczą moje córki, zdzierając sobie pantofelki? W podziemnym zamku, wasza królewska mość, odparł żołnierz. Poznały 12 książąt, którzy przewożą je łodziami na drugą stronę podziemnego jeziora. Opowiedział całą historię i pokazał królowi gałęzie ze srebrnego, złotego i brylantowego drzewa, a także puchar, który przyniósł ze zamku. Król wezwał do siebie córki. Spodziewam się, że słyszałyście, co powiedział ten człowiek, rzekł. Czy to prawda? Księżniczki nie miały wyboru. Musiały się przyznać. A zatem rozwiązałeś zagadkę, zwrócił się król do żołnierza. Którą z moich córek chciałbyś pojąć za żonę? Cóż, nie jestem już taki młody, więc sądzę, że najlepsza będzie najstarsza, odparł żołnierz. Będzie twoja, oznajmił król i jeszcze tego samego dnia wyprawiono wesele.
Król obiecał żołnierzowi, że odziedziczy po nim tron, a na książąt z podziemnego zamku rzucono czar, który trwał tyle nocy, ile przetańczyli ich z księżniczkami.